Okej, siemano, tutaj Kancia Stoporty Movies i dzisiaj ze mną jest Wojtek.
No, cześć, cześć.
Dobra. Spoko, wszedł do pokoju, myślałem, że to siostra i na niego nawrzeszczałem, tak na powitanie. Ale dobra, dajemy na Survival Games. Ściszę troszkę dźwięk. Ale jak to będzie siostra, to będę się darł, jak teraz ktoś wejdzie. Także się zesra.
No to króciu.
Tak.
Nie no, kapa chyba sobie poszło z tym.
Yy... No i żadnych aren nie ma wolnych. Połowy ludzi nie widzę. I w pięć sekund się robi C G, zapeł- arena zapełniona jedna. Więc trochę do dupy. Fajnie. No. Papa Smurf. O, na arenie, no i nie można. O, tutaj o, nie można. O. M. No nie działa. Eee, jej.
Ogólnie wybiera się przedmiotów, które są najsilniejsze, to te, które będą miały najsilniejszy pancerz.
Bum, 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 bum.
Przynajmniej u mnie tak jest.
No nie, jaka pipa. Patrz, oni już sobie mogą chodzić. Weźcie, wy się podławcie wszyscy. Jaki jestem pronormalny. No podskoczycie mi teraz, noby? No i no kto podskoczy? No kto?
Czekaj już.
Zdupiam stąd. No, fajnie. Koleś z mieczem mnie goni. A ten miecz lepszy od mojego pięćset razy jakieś. Dalej mnie goni. No tak.
A jaki on ma miecz?
Drewniany. Mój daje tyle samo damage'a, ale się szybciej i zniknął.
Jak zniknął po wodzie płynie oślep.
Mm. Brum, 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 brum. Oj. Ja już dawno mam lepsze itki, a biegam z tym gównem. Um. Najważniejsze jest to, że w ogóle mamy... O, skrzynka. Że w ogóle mamy jakiś ten. No, ale teraz jedzenia trzeba mieć. Chociaż troszkę.
To jest
O, no wiem. O, nie ma itemów. To idziemy o łapę. Um, tutaj o. Sparkurujemy. Nie chcę się. A może nie. Muszę szukać jedzenia. Fuck. Ogień szmato. No jak zwykle. Dobra. To był pierwszy odcinek ze Zlamionych Survival Games.
Co? Gdzie będzie na koniec?
No nie chce mi się, potem będzie trzeba to montować dwie godziny. Piernicze, starczy, że intro trzeba jeszcze do tego dodać. Dobra, narka.